Maryjo Matko, my przychodzimy, o wstawiennictwo Ciebie prosimy. Bo Tyś, bo Tyś, bo Tyś mocną nam. Ty nam podajesz pomocną rękę, z życia usuwasz grzechu udrękę. Bo Tyś, bo Tyś, bo Tyś.
Już kochasz, kochasz. Matko o twarzy jak słońce ziemia znaczonej, i z nami do serca swego jak syna nas przygarnij.
Boże.
Królową nasza tarczą, prawda, módl się za nami. Próżno pragnęli serce wyrzucić, pokój zakłócić, odebrać nadzieję, wiary znak. Na wspaniały pielgrzymkowy szlak.
Witamy, witamy.
My idziemy do swej Pani, my jej słudzy i poddani. Tęczą idąca popłynicie. Biała kapliczko skrętych szlaków, wzrastaj powietrzem ludzkie życie i daj skrzydlatym ufność ptaków. Niech się modlitwa w niebo wzbija.
Koniec machania.
Pana ukrzyżowanego głosimy, aż przyjdzie znów. Idźcie i głoście Syna Boga Panem, krwią Jego imię wasze niebie Stale w Jego miłości wszystkich zanurzajcie. Królestwa Jego niechaj przyjdzie, przyzywajcie. Nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego. Głosimy, aż przyjdzie znów. Nie Ci darzyć pełnią zaufania, dzięki Ci za to, że jesteś matką. Nas nieustannie serce otwierasz dla bliźniego, dla mnie. Jesteś nam drogą, drogą do Syna. Za wszystkie troski i Twoje starania chcemy Ci darzyć pełnią zaufania. Dzięki Ci za to, że jesteś matką.
Serce otwierasz dla bliźniego, dla mnie jesteś naprawdę drogą do Syna.
Pozdrawiamy serdecznie.
My również.
Wszystkie troski i Twoje starania chcemy Cię darzyć pełnią zaufania. Dzięki Ci za to, że jesteś matką.
Matko, Maryjo Matko, my przychodzimy, o wstawiennictwo Ciebie prosimy, bo Tyś, bo Tyś, bo Tyś ostoją nam. Ty nam podajesz pomocną rękę, z życia usuwasz grzechu udrękę.
Przed Boga tron i zanieś nasz śpiew, Czarna Madonno, witaj nam.
Cześć, cześć, no.
Królowo nasza, witaj nam.
Tak.
Przed Tobą stoi Wierny lud.
No, cześć, cześć.
Twej miłości cud, Czarna Madonno, witaj nam. Witaj, witaj. Ale było dane słowo, chcemy wypełniać wszystkie przyrzeczenia, Twoją opiekę oddać się na nowo, Twym tronem odnowić śluby nasze chcemy.
Czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, Czarna Ramiona Twoje się
Oczywiście brawa dla Karola, może jeszcze większe, żeby się nie zniechęcił, a niech one go zachęcą do tego, żeby pielgrzymował w kolejnych latach. Przewodnikiem grupy jest ksiądz Karol Burda, wikariusz w Jaśnienicy Rosielnej. Dziękujemy oklaskami i naszą modlitwą księdzu Karolowi za to, że przyprowadził.
Pomoc. Wierzę w jeden święty i wciąż nowy, daje życie, daje łaskę duszy.
Matko, w opiece nas miej i naszej ojczyźnie błogosławić chciej. Boś Ty, Matko, w opiece nas miej i naszej ojczyźnie błogosławić chciej. O najlepsza Matko, do Ciebie wołamy, Tobie hołd i pokłon także oddać chcemy. Idziemy do Ciebie z naszymi troskami, o najlepsza Matko, opiekuj się nami. Boś Ty, Matko, w opiece nas miej i naszej ojczyźnie błogosławić chciej. Boś Ty, Matko, w opiece nas.
Jak różany kwiat, Matko Częstochowska, niech Cię wielbi świat. Śliczna, śliczna, jak różany kwiat, Matko Częstochowska, niech Cię wielbi świat. Ciebie i Jezusa, Matko, prosimy, bez tej łaski więcej żyć nie możemy. Śliczna, śliczna, jak różany kwiat, Matko Częstochowska, niech Cię wielbi świat. Śliczna, śliczna, jak różany kwiat, Matko Częstochowska, niech Cię wielbi świat. Jeśli przyjdą na nas smutki,
Grupie pielgrzymki przemyskiej. Zapraszam na kolejną transmisję naszej Do zobaczenia w Bazylike Jasnogórskiej w placu na Wałach Jasnogórskich.
śliczna, jak różany kwiat.
Pozdrawiam.
Panie Jezu, czekam do nas przyjdź. Panie Jezu, czekam do nas przyjdź.
Ciszę i czekamy na znak, kiedy będziemy rozpocząć mszę świętą, a rozpoczniemy ją pieśnią na wejście Mam twarz jak polska ziemia czarnej. Później na ofiarowanie zaśpiewamy Nie mam nic, co bym mógł Tobie dać. Na Komunię Świętą Wierzę w Ciebie, Panie, oraz O Panie, Ty nam dajesz.